A więc witajcie, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać triki, jeżeli chodzi sobie właśnie o nową rzecz związaną z Avim, czyli właśnie te akcje knoway, tak naprawdę co i jak to rzeczywiście ogarnąć sobie. Chodzi mianowicie też tutaj stricte o ten czwarty tier, jeżeli chodzimy misji, jeżeli byśmy mieli zrobić to szybciej w przeciągu tam godzinki, co nie, to musimy to jakoś ogarniać. Ja tutaj wam po prostu pokazałem parę różnych trików zwyczajnie, czyli wiecie, bezsensowne jest pokazywać całą jazdę, ponieważ i tak będziemy korzystali z własnego pojazdu. Od razu zdecydowałem się, że będę pokazywał te najważniejsze tutaj momenty. W początku, jak zauważyliście, szybko dałem radę rozwalić sobie boty. Od razu wysadziłem wszystkie taksówki, a na ostatnią taksówkę nawet zostawiłem sobie już bombkę. No i pierwsze, co musimy zrobić, to jest ogarnąć oczywiście sobie te cele, czyli właśnie jechać oraz tu akurat się tak wylosowało z tej puli, że jechać, musiałem rozwalić 5 przechodniów, jechać szybko, zrobić wypadek. To są cele, które musimy zrobić stricte w tej taksówce i to jest bardzo właśnie ważne, że stricte w tej taksówce trzeba to ogarnąć. No i kiedy już tutaj był moment właśnie, że już czas na rozwalanie billboardów i innych takich, to po prostu ja już uznałem i też wam taki sposób jakby to polecam robić sobie tę misję, że wtedy korzystamy z własnego wozu i własnym wozem pędzimy sobie co do tych właśnie billboardów. Na przykład billboardów oraz do taksówek knoway. Korzystamy z własnego wozu. Tu widać prosta sprawa jest, nie? Podchodzimy, wszystko rzucamy sobie ładunkiem wybuchowym i dopada. Nie ma co się bawić tą taksówkę, robić jakieś jumpy i tak dalej, tylko swoją furą, która nie dość, że jest szybsza, to też jest furą, no, znaczy to najważniejsze, furą, która jest po prostu szybsza zwyczajnie. Najbardziej tutaj właśnie pomaga przyspieszyć sobie misję zwyczajnie. No i oczywiście też będziemy mieli pościg, ale z pościgiem też łatwo jest się zająć, łatwo jest uciec, powiedzmy, że od policji. To jakieś trudne nie jest, ale trzeba mieć to oczywiście też na uwadze. No i tak dobrać sobie trasę z tymi właśnie billboardami, taksówkami knoway, aby właśnie nie było tak, że wiecie, jedziemy z najdalszego możliwego punktu. No i ja akurat przyznam się, że zrobiłem to trochę byle jak <laughs> i wyszło jak wyszło. No ale w całości w każdym razie udało się ukończyć no, cały akt, powiedzmy właśnie od Aviego szybciej niż w godzinkę. W drugiej misji jedziemy z agentem pierw do firmy taksówkarskiej. On tam wchodzi, ma robić jakieś swojego, powiedzmy, rodzaju demolkę. Jednakże tutaj jaki jest sposób na tą misję? Pierwsze to rzucamy od razu bombkę, żeby go szybciej wykurzyć. Po czym podjeżdżamy pod wyjście, jak on po prostu wychodzi.
No i od razu on szybko wsiada wtedy do naszego wozu. No i tu musimy zgubić dwugwiazdkowy pościg.
Take us to those check the stuff, get our next job, but just, watch your step.
To akurat ciężkie nie jest, ponieważ w drodze nawet w to miejsce jesteśmy w stanie już zgubić ten pościg.
Always been guys got me wired up like knoway car. Did you hear about that knoway car going rogue?
Więc tutaj akurat jest chillera, że tak to można by określić.
Guys say it was sabotage.
No i w samym środku będziemy musieli sobie oczywiście też podziałać, żeby, wiecie, tutaj działać. Tutaj ja ogólnie na skipowanie tych rozmów na przykład używałem sobie Pegasusa, żeby do nich dzwonić, chociaż nie jestem pewien, czy rzeczywiście Pegasus to jest najlepszą opcją, czy nie mamy jeszcze jakiegoś innego telefonu, żeby przeskipować te wszystkie właśnie dialogi.
I'm on a break.
No i na koniec rozwalamy tych wszystkich ziomeczków. Kiedy już rozwalimy tych wszystkich ziomeczków, bo to też ważne jest, że też wykorzystywałem od razu ładunki wybuchowe, żeby też sobie przyspieszyć zwyczajnie robotę. Czyli po co, wiecie, po co tylko walić z broni, skoro można zrobić pełno wybuchów. To od razu już tutaj pędzimy sobie dalej z użyciem właśnie fury, co jest też ważne. I tutaj jedziemy na to centrum danych. Będziemy na tym centrum danych musieli ukraść sobie dyski. Rzecz biorąc, musimy tą furę ustawić sobie tyłem najlepiej, wiecie, bo tak będziemy musieli wyjeżdżać stamtąd, to tak sobie ją ustawić, aby jak najmniej, żeby jak najszybciej do niej dotrzeć, o tak to można byłoby powiedzieć. Stricte to robimy autem, a nie tam, nie wiem, motorem, hakucz-dragiem czy jakimś innym. Przez to, że trochę na motorze jesteśmy odsłonięci, nie mamy żadnej ochrony, a samochód mimo wszystko ma jakiś daszek, o tak to można byłoby określić. I dlatego lepiej jest, wydaje mi się, że być mimo wszystko w samochodzie, że jest szansa, że wiecie, trafią w dach czy coś i w ten sposób damy radę zwyczajnie uciec. Tak tutaj widzicie, nie? Zawalał do mnie ziomeczek sobie przez działko, a ja wsiadłem w samochód, pyk, pyk, od razu rura przed siebie i oddajemy dyski do Aviego. Tu w ogóle <laughs> niezła stłuczka w ogóle była, tak żem przywalił, tak tam auto wyleciało, że XD. No dobrze, także jaka jest następna misja? Ogólnie rzecz biorąc, jak to można było po prostu rzec, w następnej tutaj, że misji udajemy się bezpośrednio na metro. Na metrze, wiecie, jedziemy tym po prostu tym autem, ja po prostu korzystam na maksa z tego samochodu. Tyle, ile dam radę nim przejechać, tyle po prostu jadę. Resztę robię sobie z buta. I tutaj rozwalamy wszystkich ochroniarzy na cicho. Szczerze, to jest akurat bardzo łatwe, powiedzmy, że przejść sobie tę misję na cichacza. Naprawdę, po prostu parę shotów i od razu tutaj się praktycznie jest. No, w sumie tutaj macie całą przybitkę, jak to wyglądało. Co jest ważne, kiedy już jest ten pociąg, my nie walimy się z botami, tylko od razu już pędzimy do pociągu, ponieważ i tak nas nie zauważą. I sobie hakujemy. Mamy minigierkę z Vault Labem, a potem nawet nie korzystamy z tego pociągu, tylko idziemy sobie z buta, bo jest zwyczajnie szybciej, co nawet sam ciekaw, jak to wygląda rzeczywiście.
Jak szybko to przejdziemy sami. Gdyż kawałeczek tylko tak naprawdę przejeżdżamy sobie tym pociągiem, chociaż metrem bardziej. Króciutki kawałeczek. I co jest bardzo ważne, kiedy już jesteśmy przy tych praktycznie skrzynkach, to jest miejsce, gdzie dojeżdża ten drugi, że tak to określmy. Więc tutaj teraz sobie na torach układamy sobie ładunki, gdyż potem będziemy musieli sobie z tego tramwaju zabrać od razu cel. A tak od razu to powiedzmy leci już, nie? <laughs> No i możemy sobie od razu po prostu zabrać. Tutaj nie wiem, z jakiegoś powodu nie dało się w ogóle wspiąć na to. Więc wzięliśmy sobie po prostu tutaj wszystko, co było. I potem bierzemy sobie motorek. No i od razu, co jest ważne przy tym motorku, przy pierwszej już stacji, i tutaj właśnie pokazałem praktycznie całą trasę, nie jedziemy jakby cały czas tym metrem, tym motorkiem, tylko decydujemy się, że już przy pierwszej stacji wychodzimy z użyciem motora. To jest bardzo ważne, ten tunel jest z kółkiem, więc łatwo jest po prostu wyjechać sobie od razu na schody. I na schodach tym motorem też jest łatwo, zawsze sobie możemy pomóc podnosząc tylne koło. Na kompie to na przykład jest control i po prostu numeryczną klawiaturą sobie wtedy pomagamy. Jak widać, oczywiście Rockstar przygotował się na to, że tutaj ktoś może chcieć tak o po prostu ich wszystkich wyminąć i boty tutaj się normalnie respią. Także testerzy tutaj nie zawiedli, na to wychodzi, że ktoś może pójść taką drogą. No i jak sobie po prostu z tego tunelu wyjeżdżamy, no to od razu mamy już łatwiejszą drogę, żeby dojechać sobie do Aviego. Tylko oczywiście trzeba jeszcze tym motorem trochę się tutaj rozpędzić, <laughs> bo kołko jedno mi się blokowało. Przez to trochę nie dałem rady zwyczajnie od razu tak o sobie wyjść. No i co? Tutaj jest po prostu jazda do Aviego tak naprawdę na tym motorze. Tutaj nie ma nic szczególnego, że tak to określmy. No i potem oddajemy sobie czyściutko i tym samym kończymy sobie misję numer 3. Więc teraz czas na następną misję, w którą jesteśmy oczywiście śmiecierzami. Będąc śmiecierzami, od razu naszym celem są niebieskie torby. To jest ogólnie najdłuższa misja z tych wszystkich. I tak, ogólnie rzecz biorąc, można to zrobić misję całkowicie na cicho, tylko ja przyznam, że trochę tutaj sfailowałem, ale uznałem, dobra, działam z tym, co jest i zobaczymy, jak będzie mi szło. Czy to się coś złego wydarzy. Ogólnie rzecz biorąc, to jest taka taktyka na te kamery, że jeżeli coś robimy na jej wizji, to od razu się chowamy. Ja niestety tutaj, kiedy wziąłem ten worek, no nie dałem rady się schować. No i po prostu przez to wystąpił alarm, no i była strzelanina. Za drugim razem też odwaliłem tutaj faila. Moim failem było to, że jak już cofnąłem sobie tę ciężarówkę pod to, gdzie będą te niebieskie worki, to podjechałem za blisko i potem musiałem się bawić w cofanie tą śmieciarą.
żeby wziąć sobie te worki. No akurat już tutaj tego nie pokazałem, no ale musiałem się w to bawić, więc znowu marnowałem parę sekund, żeby zabrać te worki. I tu tak samo też da się to zrobić na cicho, ale no mi nie pykło. No i na końcu mamy jeszcze w ogóle ostatni już tutaj segment, gdzie właśnie wchodzimy do środka. Tutaj ja już myślałem, że będzie git, ale gonił mnie jeden bot, który gonił mnie, wiecie, w samochodach, przez to, że kiedyś miałem alarm wcześniej, na wcześniejszym miejscu. No i pędził za mną do tego miejsca. I wyobraźcie sobie, że na początku on nie sprawiał żadnego problemu, żadnego alarmu tamtych ochroniarzy nie wzbudził, że biegnie jakiś bot. Jak widać, tak się da zwyczajnie, że tak to wygląda, ale właśnie trzeba właśnie powiedzieć. Potem oddał nagle strzały i przez to włączył alarm w tym miejscu. To akurat jest najgorsze miejsce, jeżeli chodzi o alarm bezpośrednio, ponieważ tutaj akurat bardzo łatwo jest sobie znaleźć te pliki, bo tutaj musimy odciągnąć takie dwa dokumenty. One zawsze respią się w tym samym miejscu. Także tutaj, jak sami widzicie, bardzo łatwo jest będzie znaleźć te rzeczy, ale potem właśnie pojawia się ten największy problem, czyli mamy właśnie jeszcze jedną ciężarówkę FIB do złapania. Kiedy już mamy tę ciężarówkę FIB do złapania, przez to, że mamy alarm, no ona jedzie trochę szybciej, no i to właśnie jest ten cały problem, że tak to określmy, się właśnie pojawia przez to, że był ten alarm. Bo teraz musimy gonić tę ciężarówkę, a jeszcze dodatkowo jest więcej policji, co nie? Na nas jakby czeka. No i dobrze, a tutaj jak widzimy od razu szybko się udało tutaj pozbyć, mimo wszystko, nie? Szybko się udało pozbyć z broni tej ciężarówki, tego wozu. I jeszcze dwa dokumenty, dwa niebieskie worki jeszcze tutaj wpadają, zanim zdążą przyjechać radiowozy. Praktycznie uda mi się to jeszcze zebrać. No i już w sumie nic nie pozostaje innego niż tylko zaczekanie, że tak to określmy. A się pościg skończy, od razu pojechanie sobie do miejsca końcowego. To była już ostatnia misja przed, powiedzmy, już wielkim finałem. I tak, wielki finał oczywiście rozgrywam sobie na poziomie trudnym. Jakby wszystkie misje robiłem na hardzie. Jednakże z wielkim finałem jest rzecz taka, że tutaj mamy jeszcze elitę do zrobienia, czyli dodatkowe 100 tysięcy. Możemy łącznie sobie zgarnąć 625 tysięcy. Tutaj jest sztuczka taka, że na początku bierzemy sobie ten strój i od razu pędzimy jak najszybciej do tych ziomeczków z FIB-u, po to, żeby nas aresztowali, abyśmy trafili bezpośrednio już do ich biura. W biurze musimy sobie wziąć oczywiście długopis, którym się stąd wydostaniemy, oraz na półce mamy przewód, który musimy sobie rozwalić. No instrukcja jest obrazkowa, także myślę, że każdy z was sobie z tym poradzi. No i potem raszujemy, walimy pierwszego bota i to jest bardzo ważne, musimy zrobić 35 headshotów. Ta liczba jest masakrycznie duża, ona jest praktycznie wyśrubowana na maksa, dlatego tu trzeba po prostu wiedzieć, że od razu nawalamy z alarmem, nie robimy misji już na cicho, ponieważ potrzebujemy jak najwięcej headshotów. Cały czas walimy do botów, wszędzie gdzie się da po prostu. Nawet zanim pójdziemy na dach, jak już będzie ta ostateczna misja, gdzie hakujemy tę bazę FIB, Musimy dobrze wyczyścić sobie teren. Serio, naprawdę, nawet jeden headshot tutaj może decydować o tym, czy zarobimy dodatkowe 100 tysięcy z tych akt, czy też nie zarobimy dodatkowych 100 tysięcy. Dlatego ja tutaj szedłem do kibla, patrzeć wszystko, czy jest już wyczyszczone, czy też nie. Ponieważ naprawdę jeden nietrafiony headshot, czy tam dwa, no i już może być lipa. Szybko hakujemy tutaj minigierkę, tylko ja sam zapomniałem też, którym przyciskiem się to ostatecznie potwierdzało ją. Taki miałem właśnie chwilę zwiechy. No wiadomo, 2 sekundy, no ale te 2 sekundy mogą zaważyć o tym, czy będzie elita. Dla przypomnienia musi minąć 10 minut, jakby by minąć 10 minut. Właśnie do 10 minut muszę ogarnąć sobie ten napad. Nikt nie może paść. Minigierka też musi się udać, co też jest bardzo ważne. Jak się nie uda, to będzie lipa. Tutaj widzimy znowu walka, nie? Cały czas praktycznie same heady staram się tutaj trafiać. Ale wiadomo, może być różnie. Raz się trafi, raz się nie trafi. Raz może po prostu dać tyle hitów w ciało, że już zwyczajnie się sam położy, że tak to określmy. Wali jedną stronę, wali w drugą. Będzie nie, cały czas po prostu jest tutaj bogowie walka tak naprawdę. No i dobrze, jak już tutaj wychodzimy, to niby czekał na nas ziomeczek, ale został strącony. No i helikopter stoi na nas. I tutaj tak samo, u góry też walimy same headshoty, jak się tylko i wyłącznie tutaj da. Wszystko tutaj schodzi. Na spokojnie. W ogóle też swoją drogą, jak już latałem tym helikopterem, nie wiem, czy odkryłem jakiegoś trika, bo przeleciałem i tylko po jednej rakiecie ostatecznie spadłem. Więc nie wiem, czy tu mówię jakiegoś trika nie odkryłem po niej, jeżeli chodzi o tą trik. Znaczy o ten sposób. Potem następną sprawę, którą się tutaj robi, od razu pędzimy sobie do góry. Na samej górze lepiej jest ściągnąć te boty. No tutaj akurat przydaje się auto-aim z konsoli, żeby szybko nawalać w te boty, ponieważ samemu, wiecie, no nie dość, że te boty się chowają, no niektórych po prostu waliłem w ciało, ostatecznie padali. Naprawdę bardzo mało po prostu jest tych botów. Starałem się, żeby każdy przynajmniej powiedzmy, że stał albo od razu próbowałem celować w głowę, no. Z większym bądź mniejszym powodzeniem tak naprawdę. No i to jest segment, gdzie już jest praktycznie końcówka. No tutaj po prostu najlepiej jest z góry sobie ich wszystkich pościągać, żeby no, mieć szansę, że trafimy sobie rzeczywiście w głowę każdego bota. No i dobra, jak już tutaj ogarniemy sobie dosłownie każdego tutaj bota, jaki jest, nawet nie ma co uciekać przed tymi botami, dosłownie, bo każdy bot może zaważyć o tym, czy zrobimy elitę, czy też nie zrobimy elitki. Jak już jesteśmy w Sea Sharkach, w teorii jeszcze mamy tutaj okazję, przynajmniej są 3 boty w łodziach, które jeszcze nam mogą dać rzeczywiście headshoty. No ale wiecie, no nie mamy żadnego licznika, że tak to określmy, ile mamy tych headów, więc ciężko powiedzieć, czy nam się udało, czy też nie. No i tym samym jest koniec, jeżeli chodzi o te triki, żeby ogarnąć to w godzinkę oraz żeby zrobić przy okazji elitę. Mi naprawdę tutaj niewiele brakowało tego, żeby to zaliczyć, bo czasowo się wyrobiłem, a na headach, jak to zobaczycie, było 9 sekund. Znaczy jeden więcej dosłownie, także to by na tyle, do następnego, cześć.